Co dzień to samo pytanie, co na obiad? Znowu zapomniałaś coś rozmrozić? Czy znowu jesteście zmuszeni do posiłków z mikrofalówki albo niezdrowego fast foodu? No i jeszcze to sprzątanie. Te dni się na szczęście skończyły. Przedstawiamy rewolucyjny Flavor Wave Turbo. Przełomowy piecyk, który potrafi przygotować wszystkie twoje świeże i mrożone dania trzykrotnie szybciej, z mniejszą ilością tłuszczu. I nie trzeba potem sprzątać. Mając Flavor Wave Turbo wyjmujesz twarde rzeczy prosto z zamrażarki i w kilka minut rozkoszujesz się wspaniałym posiłkiem. Flavor Wave Turbo jest tak wszechstronny, że piecze, grilluje, smaży na ruszcie, gotuje na parze, zarumienia, smaży, odgrzewa i wiele więcej. Sekretem Flavor Wave Turbo jest unikalne połączenie światła halogenowego, pieczenia konwekcyjnego i technologii podczerwieni, by przyrządzić jedzenie szybko i doskonale. Jest to taki sam system gotowania, jaki stosuje się w pięciogwiazdkowych restauracjach, ale teraz możecie mieć go na własność w domu. Więc każdy będzie mógł przyrządzać pyszne i zdrowe posiłki szybciej i o wiele prościej każdego dnia. Spójrzcie, konwencjonalne metody przyrządzania sprawiają, że jedzenie ocieka tłuszczem. Ale niesamowity Flavor Wave potrafi zrobić to samo bez ani kropli oleju. Na dodatek obieg powietrza działający na zasadzie tornada doskonale pozbawia jedzenie tłuszczu, który się w nim znajduje. To oznacza, że wasze posiłki będą chudsze i znacznie zdrowsze. Soczysty pieczony indyk i steki, doskonały kurczak. Ugrilluj najlepsze owoce morza, jakie kiedykolwiek jadłeś. W kilka minut możesz nawet upiec bułeczki cynamonowe albo wysuszyć pożywienie, by przygotować zdrowe i smaczne przekąski. Flavor Wave Turbo jest kompaktowy i praktyczny, zajmuje tyle samo miejsca co toster. Jest doskonały do kamperów, jachtów czy daczy. Nadaje się nawet na grillowanie w ogrodzie. A najlepsze jest to, że kiedy już skończysz, Flavor Wave dosłownie sam po sobie sprząta. Jako że jest zrobiony z nietłukącego się hartowanego szkła, doskonale nadaje się do zmywarek. Jeśli złożysz zamówienie, otrzymasz również niski i wysoki ruszt, by przygotować kilka rzeczy naraz, w tym zamrożone dania. Wszystko w tym samym czasie. Przydatny chwytak pomoże Ci łatwo przestawiać jedzenie. Na dodatek otrzymacie przydatną książkę z przeszło pięćdziesięcioma zdrowymi i prostymi przepisami. I tosterze, bo Flavor Wave jest od dziś jedynym urządzeniem, jakiego potrzebujesz.